Za chwilkę rozpocznie się bieg z okazji 13 Dni Kamieńska, bieg po zdrowie dla uczniów naszej szkoły. Zapisało się bardzo dużo dzieciaków, mam nadzieję, że się bieg uda. Dzieci małe od pierwszej do trzeciej klasy na 900 metrów, a starsze z klas 4-6 na 1200.
Zrobimy tak. Taką imitację zrobimy sobie powrotu. Dojdziemy do bramy i sobie przebiegniemy do tego leja, żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Za mną, proszę.
Kilka spraw takich organizacyjnych odnośnie tych biegów, nie będę już tego powtarzał, każdy teraz słucha. Startujemy w czterech kategoriach, jak wiecie. Dziewczynki klas 1-3, chłopcy klas 1-3, dziewczynki 4-6 i chłopcy klas 4-6. W tej kolejności, której powiedziałem, czyli najpierw startują dziewczynki klas 1-3. Tutaj jak stoją te dwie chorągiewki, tu jest linia startu. Widać chorągiewki? Wszyscy widzą? Przed każdym biegiem ja tam będę przed wami jechał na rowerze, czyli te osoby, które biegną na początku do każdego biegu, będą mnie widziały. Ja sobie założę taką zieloną kamizelkę, więc będzie mnie widać. I biegamy, i biegamy za mną. Cały czas kierujemy się tą trasą, którą ja będę jechał. Nie trzeba się oglądać, czy samochód wyjeżdża z drogi, tam jest wszystko pozamykane, także każdy zajmuje się biegiem, a nie oglądaniem za siebie i nie patrzeniem, czy jedzie samochód. Nic tu nie będzie jechało, także jest bezpiecznie. I teraz tak, słuchamy klasy 1-3. Najpierw biegną dziewczynki, potem chłopcy. Startujemy z tego miejsca, biegniemy za mną. Jak skończymy tą trasę, wbiegamy na stadion, ja tu też tym rowerem wjadę i wbiegamy przez bramę i kończymy w leju. Lej to jest to, co robiliście przed chwilą rozgrzewkę. Takie te dwie taśmy. Czyli wbiegamy przez te taśmy, już w leju się nie przepychamy, tylko kto wbiegł na początek leja, to już stoi i następny, który za nim wbiega, nie mija go w leju, tylko stoi już za nim. I idziemy do końca leja, tam na końcu leja będzie stała pani i będzie karteczki zbierała i na tej podstawie będzie klasyfikacja. Czy to jest jasne dla dzieci małych? Tak? Jeżeli chodzi o klasy 4-6, nic się nie zmienia, tylko zmienia się trasa. Wybiegamy, też cały czas biegniecie za mną, więc tutaj też nie będzie żadnych niespodzianek. Dla was jest trasa trochę dłuższa, czyli jak wbiegniemy na stadion, już po powrocie tam z tych ulic, to biegniemy tutaj tą trawą, przebiegamy przez metę tu, biegniemy tam do końca.
Wbiegamy na stadion, wbiegamy tam na stadion, tam jest wyrwana taka jedna siatka. Chłopcy to wiedzą. Tą siatką wbiegamy na bieżnię, po tamtej stronie biegamy i tak jak zawsze startujemy tutaj na wszystkich biegach, na sprawdzianach, wbiegamy do leja, dobrze? Tylko biegamy, biegamy po bieżni i dopiero do leja wbiegamy. Czyli jest dłużej o ten kawałek i o tamtą prostą. Ile ma ta trasa? 1200. Dla chłopców i dla dziewczyn klas 4-6. Dla mniejszych jest 950.
Spokojnie, spokojnie! Brawo! Brawo! Magda, proszę, proszę, dawaj, Magda, super! Dawaj, Natuśka, dawaj, Natalia! Dawaj, dawaj, Natuśka!
Zmęczeni, wszystko bolą płuca.
Właśnie.
Strasznie.
Ale dobrze.
Ale się cieszę z drugiego miejsca, bardzo się cieszę.
Ja też się cieszę z pierwszego miejsca.
Jesteśmy zadowoleni, że takie miejsce zajęliśmy.
Właśnie, nie bardzo myślałam, że zajmę to pierwsze miejsce.
A ja drugie.
Ale jednak potem miałam sporą przewagę. Tam było chyba 100 metrów.
Brawo! Brawo, Mateusz! Brawo! Super, bardzo pięknie. Super, odpoczywaj. Tu na bok, na bok idziemy. Pięknie. Brawo! Matuszczak, bo nie wiem nazwiska, znaczy imienia. Pięknie, gratuluję. Teraz ej, dziewczyny. Na bok. Do końca, chłopaki! Dawaj, dawaj!
Szybko, szybko!
Stop, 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 stop. Biały, biały pierwszy, niestety.
Piątkę przybij, dobra, jest. Brawo!
Boli kolec.
Super. Dawaj kartkę mi. Do widzenia. Dawaj, Ola, już na trawę! Już na trawę możesz, Marlena. No, Olka. Dobrze. Mówiłam. Dziewczyny, stajecie w tył, bo one zawracają, bo nie wiedzą, jak. No, Marlena, szczęśliwa, co? Marzyłaś o czwartym.
Chodź.
Bardzo ładnie.
To.
Bez znaczenia. Mocno, Iza! Dajesz jeszcze! Weźmiesz ją, Iza! Na trawę już! Dobrze, Monika, kartki przygotujcie! Kartki! Dobrze, Monika. Tu nie musisz być. Dobrze, bierz torbę i odpoczywaj.
Dawaj, Ania, dawaj!
Super! Ania, ekstra! Ania! Siły jeszcze! O, o, teraz! Pięknie! O, zwinięty w rulonik.
My mamy co soboty zawsze treningi do klubu.
Biegamy.
Biegamy co sobota. Z panią naszą? Panią Sujatą. Dzięki treningom pani Sujaty zdobyłyśmy dobre miejsca i bardzo się z tego cieszymy. Tak.